Dziękuję za spotkanie. A jak masz na imię? Skąd jesteś? I do tego dodam, dlaczego mam wrażenie, że język polski jest twój język ojczysty? Bo poznaliśmy się na studiach a, na kierunku filologii polskiej jako obcej.
No to mam na imię Linda. Y, Jestem z Belgii i polski nie jest moim językiem ojczystym i prawdopodobnie nie jest.
Nie jest. Nie jest.
I prawdopodobnie dużo błędów będę robić. <laughs> E, Ale tak, mój język ojczysty jest francuski. Urodziłam się w Brukseli e, i tam nauczyłam się mówić po francusku, E, ale moja mama jest z pochodzenia polskiego i stąd właśnie mówię po polsku.
Okej.
Tak.
A więc wychowałaś się w Belgii i w języku francuskim, tak?
Tak, tak,
A twoja mama jest Polką, tak?
tak.
I czy, czy mówiła czasami do ciebie w języku polskim, czy tylko później, czy jak to wyglądało?
To był właśnie wielki problem w moim życiu, szczególnie jak byłam mała, bo mój ojciec też jest z Algierii. No i tak, e, w szkole mówiono do mnie po francusku, e, a moja mama po polsku, a ojciec czasami do mnie po arabsku i spowodowało to, że jak zaczęłam mówić, jak miałam jakieś tam półtora roku, dwa latka, no to wszystko mieszałam i nikt mógł nie, nie zrozumieć.
O wow. Wow.
I jakaś tam psycholożka e, powiedziała, że trzeba albo skupiać się na jednym języku i mówić do mnie na przykład tylko po francusku, albo można do mnie dalej mówić po różnych języków, językach, tak?
Mhm.
E, I jak będę jakby starsza, jako pięć sześć lat, no to wtedy zacznę wyróżniać wszystkie języki i mówić jakby tylko po francusku, czy po polsku, czy po arabsku.
Okej.
No i rodzice zdecydowali, że do mnie będą mówić tylko po francusku, żeby przynajmniej w przedszkolu ktoś mógł mnie <laughs> zrozumieć.
Mhm.
E, I wróciłam e, do polskiego już jak byłam sta- starsza. E, I wtedy no to moja mama, czy nawet wujek, czy babcia, czy członki rodziny nigdy mnie nie skorygowali, kiedy mówiłam po polsku.
Okej.
Uczyłam się mówić po polsku takim niepoprawnym.
Mhm.
Nawet, że nie potoczny, tylko bardzo dużo też błędów gramatycznych pełniłam i dalej <laughs> robię. I kiedy wróciłam do nauki języka polskiego na uniwersytecie, to było bardzo ciężko, bo to nie, że się nauczyłam języka polskiego od zera i od razu poprawnie, tylko musiałam się nauczyć jakby od nowa i poprawić wszystkie moje błędy.
Mhm.
Ale to jest bardzo ciekawe, bo, bo mo, może nie uważasz język polski za, za twój ojczysty język, ale uczyłeś się, czy komunikowałeś się w języku polskim od młodszego wieku, tak?
Mhm. To jest prawda.
Więc znałeś ten język, tak? To było częścią ciebie, ale jednak mówiłeś z błędami czasami, tak?
Mhm.
I musiałeś właśnie później wrócić do, do tego języka i poprawiać niektóre.
Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. To, to też jest to, że język polski tak mocno się różni od języku francuskim, że w ogóle gramatyka ma inną filozofię niż gramatyka języka francuskiego.
Mhm.
Yy, Czy to chodzi o koniugację, czy, no, czy o gramatyki, na przykład po francusku nie ma przypadków. I jak ja miałam na przykład sześć lat, tak,
Czekaj, gra, gramatyk ję, języka francuskiego nie, nie ma.
francuskiego nie ma przypadków.
Przypadku.
Nie ma.
Ja muszę się, no, muszę podjąć naukę francuskiego i porzucić polski.
<laughs> Nie, no nie ma.
Przepraszam.
Nie.
A, a, ale jak miałeś sześć lat, to.
No to tak, no to dla mnie, jak chciałam powiedzieć, nie wiem, idę do samochodu, to powiedzieć idę do samochodu czy do samochód, no to jest to samo, bo chodzi o samochodu.
Mhm. Mhm.
I nigdy nie jakby złapałam, dlaczego to nie jest poprawne. A skoro każdy wokół mnie zrozumiał, że idę do samochodu, nawet jeżeli powiedziałam, że idę do samochód, to i tak zrozumieli, to nie skorygowali.
Mhm. Okej.
No ale teraz jako dorosłą osobą trochę głupio tak mówić po polsku, <laughs> że idę do samochód. I powiedzieć, że język polski jest moim językiem ojczystym, nie?
Ale wow. Mhm.
W sensie myślę, że dzisiaj trochę już lepiej mówię, no ale to była bardzo trudno, bardzo trudna, przepraszam, nauka i dużo musiałam się skupić nad tym, bo ja już jakby często mówiłam po polsku, ale nigdy, nigdy, nigdy nie myślałam o tym, o przypadkach.
Mhm.
Nigdy na to nie zwróciłam uwagi. I teraz już myślę, że lepiej mówię, ale kiedyś to był naprawdę wielki kłopot. No.
Ale to jest naprawdę, wy, masz wyjątkową historię i masz prawo do tego, miałeś prawo do tego wcześniej, żeby popełniać jakieś błędy. I no musimy, muszę wspomnieć o tym, że nie tylko znasz francuski i a, polski, to no jakie jeszcze języki znasz? Bo jesteś poliglotką chyba.
E, e, no, może nie wiem, czy dok- dokładnie poliglotką, ale tak, na uniwersytecie uczyłam się, e, byłam na filologię, jak to powiedzieć, w Brukseli. To jest taki kierunek e, nowoczesnych językach, można tak powiedzieć. To uczyłam się angielskiego i japońskiego. No i skoro w Brukseli też y, mówi się, bo są w Belgii trzy oficjalnie języki, jest francuski, niderlandzki i niemiecki. No to ja w szkole przez dziewięć lat uczyłam się niderlandzkiego.
E, No i mam jakiś taki poziom niderlandzkiego, powiedziałabym trochę niższy od mojego poziomu polskiego.
Wow. Okej, a- ale...
Tak. Długa nauka, tylko że taka trochę, że wiesz, w szkole, w szkole średniej czy w liceum oni się tak bardzo mocno nie skupiają się nad tym językiem.
Okej,
Ym, mam taki poziom niderlandzkiego, powiedziałabym B jeden, tak?
okej,
Na przykład, jeśli bym dała jakieś, y, jeśli sama bym się oceniała, bym powiedziała, że no, język francuski jest moim językiem ojczystym, z języka angielskiego i polskiego mam C jeden, z niderlandzkiego i z japońskiego mam B jeden. Y, No i też rok uczyłam się języka niemieckiego w zeszłym roku na uniwersytecie. To mam taki A jeden, A dwa, coś takiego.
okej.
Yy, chyba to wszystko.
Bardzo, bardzo ciekawe.
A nie, bo tak, bo <laughs> przepraszam.
O, <laughs> jeszcze jedno.
Tak, bo skoro jak byłam mała, ojciec mówił trochę do mnie po arabsku, no to ja już e, arabskiego po arabsku nic nie powiem, ale bardzo dużo rozumiem.
Mhm, mhm, mhm,
To jakby nie mam jakiś poziom arabskiego, bo ja nie posługuję się codziennie z tym językiem, ale wiadomo, że jeśli ktoś po arabsku przyjdzie do mnie takim, powiedziałabym, klasycznym arabskim, bo wiadomo, że arabskie języki, arabskich języków jest wielu yy, i że język arabski z Egiptu czy z Maroko to wcale nie jest to samo, ale dajmy, że ktoś powie do mnie po y, arabskim y, klasycznym fusha, no to coś, coś połapie, nie?
mhm. Okej.
Tak.
A jak oglądasz te telewizję po arabsku, to, to coś rozumiesz.
Właśnie, takie coś, na przykład jakieś tam y, seriale, piosenki, to coś tam rozumiem, nie?
Okej. A byłaś kiedyś w Algierii, czy podróżowałaś?
Tak, jak miałam y, dziesięć lat.
Okej.
Byłam tam na miesiąc, y, no i to wszystko, nie?
Wow.
<laughs>
Bardzo, bardzo ciekawa masz historię. Wszy- Ze wszystkich tych języków, a czy masz ulubiony język, czy, czy nie wiem?
O, y, nie, to nie jest dziwne pytanie.
M- Przepraszam, jeśli to dziwne pytanie, ale...
Nie wiem, z jakiego punktu widzenia tego powiedzieć. Jak, jak e, miałam osiemnaście lat, to zdecydowałam, że kiedy będę miała trzydzieści lat, muszę być na stopniu B jeden w dziesięciu językach. To był dla mnie taki challenge, że muszę się nauczyć jak najwięcej języków.
Okej.
I sobie pomyślałam, że jak będę miała trzydzieści lat, to będę mówiła po dziesięciu językach na B jeden.
Mhm.
E, Dlatego wzięłam sobie japoński, angielski, niemiecki, niderlandzki i tak dalej. E, I jak zaczęłam naukę języka angielskiego, to było to po to, bo kocham literaturę e, angielską, brytyjską.
I jakby jeśli mnie pytasz się, jaki jest mój ulubiony język, no to zależy od punktu widzenia.
Mhm.
Na przykład myślę, że angielski ma taką melodię, że łatwo śpiewać po angielsku, e, czytać poezję, e, czytać albo pisać jakby arcydzieła literackie, bo to nie jest język twardy. Ale jeśli na przykład chodzi o, nie wiem, na przykład <laughs> jeżeli chodzi o przekleństwo, no to mój ulubiony język jest polski.
Polski. Pod...
Bo nasze przekleństwa są piękne, no po prostu jest, jest taka różnorodność tej, tego słownictwa do przekleństwa, że nie wiem, przepraszam bardzo, nie wiem, czy mogę tak powiedzieć, ale między fuck a jakaś soczysta kurwa, no to jednak jest różnica.
Oczywiście, że tak. <laughs> Soczysty kurwa.
Jest różnica, nie wiem. Um, nie, że język polski tylko do tego służy, wiadomo, e, bo ja też na przykład, um, nie wiem, na przykład wolę muzyka fo- z folkloru polskiego niż e, angielskiego. Ja nie mogłabym wybrać mój ulubiony język, bo to jest tak blisko związane z kulturą.
Mhm. Okej.
Um, na przykład japoński język dla mnie też jest piękny, bo on jest bardzo związany na przykład z honorem, z grzecznością, ale z drugiej strony też, skoro był buddyzm i shintoizm o, od tysiąca latach, no to on też jest bardzo związany z tym, z takim, z taką filozofią y, kontemplacji. A według mnie nie ma tej kontemplacji w angielsk- y, po angielsku, czy po francusku, czy po polsku.
Okej.
Y, to jest po, to są te, to są takie trudne <laughs> pytania po prostu.
A, a, ale no, ale już miałeś niesamowitą odpowiedź, tak? I widać, że, że już wcześniej o tym trochę myślałeś, tak? I, um, ale można właśnie pod różnymi względami mieć, nie wiem, ulubione języki, czy, czy po prostu możesz lubić te języki e, z różnych, z różnych względów, czy, czy, ale...
Tak, no. Mhm. Tak, tak. Na przykład bardzo lubię niemiecki, bo on to jest taki język bardzo prosty. E, W sensie, e, bo oni też mają taki podgląd na życiu, który jest taki bardzo, że jak to powiedzieć, e, suche fakty i tak dalej. No i dla mnie to jest na przykład bardzo dobry język na dziennikarstwo.
Mhm.
I mi się wydaje, że tak nie mamy po angielsku, czy po francusku, czy po polsku.
Ciekawe. Okej. A czy Niemcy potrafią też przeklinać, czy raczej nie?
O tak, <laughs> o tak, o tak.
<laughs> Tak? Ciekawości, Linda, skąd w Polsce pochodzi twoja rodzina?
E, moja rodzina pochodzi z Podlasia. E, przyjechałam tutaj konie, nie wiem, <laughs> żartuję.
Yy, moja rodzina pochodzi z Podlasia, y, z takiej małej, małej, małej miejscowości, która się nazywa Sidra. No i dla ci, którzy trochę znają ten region, Sidra to jest jakby trzydzieści minut od Sokółki. Półtorej godziny od Białegostoku, nie?
Mhm.
Yy, ale jest bardziej ze strony już Białorusi niż, yy, niż zachodniej strony Białegostoku, nie?
Okej. A w dzieciństwie czy często, często tam jeździłaś, czy...
Tak, y, co lato z mamą po prostu, y, no bo chciało się jechać do babci. Moja mama tęskniła też bardzo mocno za Polskę i dalej tęskni.
Mhm.
Ym, I też tam, no to jest taka malusieńka miejscowość e, i w cudzysłowie tam nic nie ma do robienia, bo wiadomo, że są, jest jakby jeden mały sklepik i koniec.
Mhm.
No to dla cytadynów, ci, którzy lubią żyć y, w mieście, no to tam jest nudno. Ale dla mnie, no to zawsze ja lubię jeździć do babci, bo tam są lasy, tam są rzeki, tam idę na grzyby, idę na ryby, e, tam jest wielki ogród, to zawsze trzeba coś tam e, pielić, czy e, kwiatki podlać, czy coś takiego.
Wow.
E, Latem trzeba, e, o, jak to powiedzieć, zajmować się z drzewem na zimą i tak dalej.
O, fajnie.
Tam zawsze jest coś do robienia i to jest takie spokojne życie. E, W sensie, że tak, jest dużo roboty, ale to jest robota fizyczna, która uspokaja y, głowę, tak można powiedzieć.
I właśnie masz takie wspomnienie z dzieciństwa, tak? Nie wiem, że pomagałeś babci w ogrodzie, czy dalej.
Tak. Dalej. <laughs> Tak, tak.
Bo nie wiem, czy, czy nadal tam jeździsz co roku, czy
Tak, nadal jadę co roku. W tym roku już byłam trzy razy i no, jutro jadę czwarty raz.
trzy razy już. Okej.
Yy, no bo wiadomo też, że babcia się starzeje, no to ja tam często jadę, żeby jej pomóc z sprzątaniem, zakupami, yy, z ogrodem. Yy, no tak, zawsze jest dużo roboty na wsi.
Okej.
<laughs>
Ale fajnie, to brzmi naprawdę idealnie. Dopiero sobie przypomniałem, czy uświadomiłem sobie, że czy mieszkasz teraz w Polsce po raz pierwszy?
Mhm.
Że właśnie, a, bo poznaliśmy się na Uniwersytecie Adama Mickiewicza, ale nie jesteś studentką tego uniwersytetu.
Aha, tak. Nie.
Gdzie studiujesz?
Yy,
Na jakim uniwersytecie?
no, ja studiuję na Uniwersytecie Wolnym w Brukseli. Yy, I no, można powiedzieć, że to jest mój pierwszy raz, kiedy mieszkam w Polsce. Wiadomo, że ja już od dzieciństwa często jadę do babci. E, Mieszkałam miesiąc w Lublinie dwa lata temu, bo byłam na... Wzięłam, e, bi- e, przepraszam, wzięłam udział w kursie języka polskiego e, na K U L u, znaczy Katolicki Uniwersytet Lublina.
I e, byłam jeszcze trzy tygodnie we Wrocławiu e, w lipcu teraz.
Okej.
E, Też byłam na Wrocławskim Uniwersytecie i wzięłam udział w kursie języka polskiego. No i, ale jakby teraz już jestem od października w Polsce, w Poznaniu i to jakby pierwszy raz już mieszkam w Polsce sama na dłuższy czas yy, i naprawdę jakby to jest inne doczynienie niż <laughs> jakieś tam wakacje yy, właśnie.
Mhm. Właśnie, no, a jakie wrażenie pozostało? Nie wiem, czy...
Ym, Wiedziałam już, że w Polsce jest raczej bezpiecznie, yy, ale teraz, że już, no można powiedzieć, rok spędziłam w Polsce, no to naprawdę dla mnie to jest taki zawsze szok, kiedy wracam do Brukseli, yy, bo no tutaj jest bezpiecznie. Każdy tam sobie robi, co chce i ym, na, jako kobieto czuję się bezpiecznie, tak bym to powiedziała i nie mam tego w Brukseli.
Mhm. Mhm.
Powiedziałabym to, powiedziałabym też co, że pogoda jest inna niż w Belgii, no bo w Belgii <laughs> pada deszcz dziewięć miesięcy na rok.
Wow. <laughs>
I, ale znaczy mówię dziewięć, tak naprawdę dwanaście, cały rok pada deszcz, ale czasami jest jakby jakiś upał przez trzy tygodnie, nie?
Okej.
A tutaj w Polsce jednak są wyraziste, prawdziwe pory roku.
To prawda.
Jest jesień, jest zima, jest wiosna i jest lato. I to mi się bardzo podoba.
Mimo to, że zima tu pewnie trwa trochę dłużej niż...
Tak, ale to jest taka zima, gdzie pada śnieg i morze jest bardzo zimna, ale jest taka sucha, suche powietrze.
Mhm.
A w Belgii, no to jak często pada deszcz, taka wilgotność wchodzi w kościach i taka dla mnie niemiło.
O tak, no. Jakie miejsce na świecie uważasz za swój dom?
E, Bardzo trudne pytanie, bo ja bym tak powiedziała, że czuję się w domu tam, gdzie mieszkają ci, którzy mnie kochają.
Mhm.
Bo kiedy jestem z mamą w Brukseli, no to jest mój dom. A kiedy jestem u babci na wsi, to też jest mój dom.
Mhm.
A kiedy jestem u chłopaka, to też jest mój dom.
Tak, piękna odpowiedź, tak.
No. Bo i też myślę, że można pojechać nie wiem gdzie na świecie, jeśli jesteśmy w, dwo, w jak to powiedzieć, w dobrej sferze yy, i z osobami, którzy my kochamy, to zawsze wszystko będzie w porządku.
Mhm.
No, całkowicie zgadzam się i myślę, że to akurat my z Abi mamy w Polsce, tak?
Mhm, tak.
A mieliśmy to w Gdańsku, a nadal, nadal chyba to mamy w Gdańsku i teraz w Poznaniu to czujemy, tak?
Tak.
I jak wracamy do Stanów, do naszego rodzinnego stanu, Arkansas, to też mamy, tak?
To też jest dom. No tak.
Ale to piękne, bardzo piękna odpowiedź, tak.
No, myślę, że jeśli ktoś się urodził w jednym miejscu i nigdy nie podróżował, albo nie ma jakiegoś pochodzenia z innej sfery świata, no to ma taką dumnością tej, tego miejsca, te, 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 tego miasta. A ja też mam taką, taką dumność Brukseli mhm. czy Sidry, yy, nawet jeśli nikt, nikt nie zna tej Sidry, yy, ale ja wiem, że tam jestem, stamtąd pochodzę po prostu.
Mhm.
Yy, I, i co? No i dlatego taka odpowiedź.
Wracając do języka polskiego, a ty prawie jak native speaker polskiego. A no jestem ciekaw, czy, czy ty też, czy zdarzają ci się wpadki językowe w tym języku?
Yy, często. <laughs> Codziennie, kilka razy dziennie.
A czy, czy masz jakieś śmieszne przykłady, nie wiem, bo, bo znasz wszystkie te, te języki, nie wiem, czy czasami mieszają ci się wszystkie te, te słownictwa, czy...
Śmie... A tak, często. Często, często. Yy, mi się mieszają czasami idiomy, yy, bo na przykład, ym, nie wiem, czasami mówię po francusku, że padają psy i koty z nieba, jakby it's raining cats and dogs.
Mm. <laughs> Tak, a to, to dla mnie akurat ma sens, tak, to jak najbardziej.
Tak, i, a, ale po francusku to się nie mówi.
Okej.
E, mówi się, że sz, sznurki padają z nieba. A po polsku, po polsku mówi się, że leje po prostu.
Okej.
E, czasami jakby idiomy e, tłumaczę na inny język i to nie ma żadnego <laughs> sensu w tym języku.
Tak. No, to prawda.
A po polsku jakby czysto gramatycznie, no to czasami nie wiem, znaczy oprócz przypadki, bo często się mylę między końcówkami, ale też na przykład jakieś tam, nie wiem, ym, ym, how do you say verbs? Rzeczowniki i czasowniki, przepraszam, tak.
Czasem.
Czasami między czasownikami nie wiem, jakiego używać yy, i mylę się między, nie wiem, yy, no teraz mniej się mylę, bo nauczyłam się tego, <laughs> ale wcześniej to się myliłam. A na przykład z, z przekleństwem.
Mhm.
Ja od lat dalej muszę zapamiętać, jaka jest różnica między, nie wiem, Popierdolić, wypierdolić i wpierdolić.
Aha. <laughs>
Bo wiem, że to jest przekleństwo, że to jest brzydkie, ale weź komuś wytłumacz, jaka jest różnica.
No.
<laughs> Tym bardziej,
Ja w ogóle nie orientuję się w tym i żałuję, naprawdę.
no, teraz już jakby komunikując się w, e, z więcej e, Polakami w ogóle, no to czasami już jakby coś tam kumam, <laughs> coś tam rozumiem, ale pierwsze jak przyjechałam jako dorosłą osobę nauczyć się języka polskiego w Polsce i jesteś w jakim barze i rozmawiasz z innymi kobietami i tak dalej, znaczy ja jako kobieto, i one już po drugim, trzecim, czwartym piwie zaczynają takie przeklinanie, a ja tak siedzę i mówię, ale co to znaczy?
Mhm. Mhm. Tak. No.
<laughs> I to jest trochę takie bardzo niewinne, <laughs> ale też no nie rozumiałam po prostu. A na uniwersytecie nikt ci nie powie, jakie jest <laughs> tłumaczenie albo różnicę między wpierdolić i wypierdolić, no.
No. <laughs> Chyba nie. <laughs>
Język to nie jest tylko taka strefa, wiesz, profesjonalna czy szkolnictwa. Kiedy się uczysz języka na wyższym stopniu, będzie się komunikował e, z osobami, którzy są native'ami w potocznych e, strefach.
Oczywiście, tak.
W, w potocznych kontekstach. No i jeśli, tak jak mówię, ktoś mi powiedział, o, ona była kompletnie najebana. Mówię, okej, czy najebana to znaczy, że była pijana? Czy to znaczy, że jej chłopak bił?
No.
Czy co, o co chodzi tutaj?
Właśnie.
A to są przecież, znaczy z mego punktu widzenia bardzo ważne tego się nauczyć.
No i często się słyszy takie zwroty, tak? Na, na ulicach tak zawsze, tak?
Tak. Tak, tak, tak.
I, a, i wiesz co, tak, kurczę, brakuje mi tego trochę.
No, ja szukałam długo na internecie i są takie słowniki dla cudzoziemców, gdzie po prostu jest <laughs> wytłumaczone z, tak, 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 z przykładami.
Już istnieją takie rzeczy, bo mogą już właśnie opublikować takie materiały, sprzedawać.
Tak, tak. Nie, ale ja myślę, że to jest bardzo ważne, no.
No.
Bo komunikując, jakby, przepraszam, ale jeśli pojadę do Stanów Zjednoczonych i nie wiem, co to znaczy, nie wiem, e, motherfucker, znaczy dla mnie to jest dosyć proste, ale zależ, zależnie od kontekstu, jeśli mam e, język angielski na poziomie A dwa, no to nie wiem, o co chodzi.
A o co chodzi? Właśnie. No kurczę, teraz mam, mam pomysł na drugi kanał na YouTubie, tak?
No.
O, o takich przekleństwach w języku angielskim. To dzięki.
No i ja myślę, że to będzie...
No, możemy razem to wprowadzić, jak, jak chcesz. Kurczę, jak rozmawiamy w języku angielskim, to mam wrażenie, że rozmawiam z Amerykanką czasami, że, że znasz język do tego stopnia, że, że naprawdę Potrafisz mówić takim potocznym amerykańskim czy angielskim i bardzo mi się, ja po prostu bardzo cię podziwiam.
Naprawdę.
Bardzo się cieszę, że poznaliśmy się.
Ja też.
A, i mam nadzieję, że właśnie w przyszłym semestrze, że możemy częściej właśnie w Poznaniu się spotykać na kawę, po prostu rozmawiać. Możemy tak a, umówić, tak?
Yy, <laughs> średnio będzie, bo wracam do Belgii.
Czekaj, a, ale za, za kilka lat, tak?
Nie.
Co? <laughs> Dobra.
<laughs> W następnym tygodniu.
Nie, nie możesz.
No tak. No, ludzie tam na mnie czekają.
Nie, nie wracaj. Nie, to nie jest twoim domem.
<laughs> No.
<laughs> Nie, błagam, nie, nie wracaj do Belgii.
Po...
Ale kurczę, już właśnie za, za tydzień, tak?
<laughs> Tak, za tydzień wracam.
Wrócisz, no, to bardzo mi smutno.
No, tak, będę tęskniła tak naprawdę, szczerze mówiąc, za was wszystkich, e, bo poznałam tutaj wspaniali ludzie.
A
No ale niestety takie jest życie, nie?
takie jest życie.
Em, trzeba dalej iść.
To, to prawda. I nie wiem, właśnie, no, poznaliśmy się w październiku i ty chodzisz nie na wszystkie nasze zajęcia, tak, ale, ale właśnie um, no, organizowaliśmy jakieś spotkanie, tak, wychodziliśmy czasami na piwko, a, i no fajnie, że w ciągu, nie wiem ilu, ile to miesięcy, ale w ciągu tego czasu myślę, że mamy taką zgraną trochę paczkę, nie wiem, znajomych i a będziemy naprawdę tęsknić i mam nadzieję, że wiem, że będzie okazja, żeby kiedyś albo tutaj, a, albo w Belgii, właśnie w Brukseli, albo w Sidrze, jak, how does, jak to się odmawia?
Tak. Nie. No, tak, tak, tak. Ja też będę. Tak, ja na sto procent wrócę. Ja chętnie zapraszam do Brukseli. W Sidrze. W Sidrze.
W, w Sidrze.
Tak.
Wiem, że będzie okazja i bardzo się cieszę, że, że poznałem cię i życzę ci wszystkiego najlepszego.
Ja też. Ja też życzę wszystkiego najlepszego na studiach, bo ty jeszcze masz rok, tak?
Jeszcze mamy rok, tak.
Aha, no, no, no.
A, a właśnie, ile masz jeszcze?
Je...
Ile?
No, ja teraz kończę. O, tak.
Właśnie we wrześniu, tak? A oddasz pracy.
Tak, oddam pracę i mam dyplom, no. <laughs> Dziękuję bardzo.
Gratulacje, gratulacje. Dzięki, Linda.
No, ja życzę powodzenia do pracy magisterskiej, bo to jest jednak wyzwanie.
Dzięki. Bardzo jest wyzwanie, przekonałem się już.
I, i też było mi bardzo miło Cię poznać. Abi też.
No, dzięki, Linda.
Dzięki.
Dzięki.